Ich największy okręt poszedł na dno. Zatonął największy okręt marynarki wojennej Iranu. Na największym okręcie marynarki wojennej Iranu wybuchł pożar, którego nie udało się go opanować. Statek zatonął na wodach Zatoki Omańskiej w okolicach cieśniny Ormuz. Nie podano przyczyny pożaru, załoga została bezpiecznie ewakuowana. Okręt Hark, nazwany tak na cześć wyspy służącej za główny terminal naftowy Iranu, był jednostką wsparcia, która uzupełniała zapasy innych okrętów, przewoziła ciężkie ładunki i dysponowała lądowiskiem dla helikopterów, pisze agencja A P. Państwowa telewizja i półoficjalne agencje prasowe Fars i Tasnim określiły go jako okręt szkoleniowy. Media irańskie podały, że statek zatonął w pobliżu portu Jask, po nieudanej akcji gaśniczej. Izraelski dziennik Israel Hayom poinformował, że władze Iranu zaprzeczyły wcześniejszym spekulacjom, według których okręt wraz z innymi statkami płynął do Wenezueli, by służyć tam za wysuniętą bazę operacyjną irańskich strażników rewolucji. To kolejna katastrofa morska irańskiej marynarki. W dwa tysiące dwudziestym rok. Podczas ćwiczeń w pobliżu Jasku rakieta omyłkowo uderzyła w okręt wojenny, zabijając dziewiętnaście marynarzy i raniąc piętnaście, przypomina A P. Według U S A Iran jest odpowiedzialny za kilka ataków na statki w Zatoce Omańskiej w ciągu ostatnich dwóch lat. Władze w Teheranie zaprzeczają tym oskarżeniom, pisze agencja. W ostatnich latach dochodziło także do ataków na statki handlowe Izraela i Iranu, o które te dwa kraje wzajemnie się obwiniały, uzupełnia Israel Hayom.